Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszne ciasto marmurkowe. Zapraszam do oglądania. Do jego przygotowania będą nam potrzebne jedna szklanka mąki pszennej, szklanka o pojemności 250 ml, pół szklanki cukru, 3 budynie waniliowe bez cukru, waga jednego budyniu to 40 gramów, pół szklanki oleju, 5 jajek, 2 płaskie łyżki kakao, 3 łyżki mleka oraz 1 łyżeczka proszku do pieczenia. Bierzemy średniej wielkości miskę, przesiewamy do niej mąkę, proszek do pieczenia, wsypujemy budynie, mieszamy, odkładamy na bok, bierzemy drugą miskę, wbijamy do niej jajka, wsypujemy cukier i miksujemy przez około 5 minut do momentu otrzymania jasnej, puszystej masy. Wlewamy olej i jeszcze przez chwilę miksujemy na średnich obrotach. Wsypujemy suche składniki, mieszamy. I teraz połowę ciasta przelewamy do drugiej miski. Przesiewamy do niej kakao. Mieszamy. Wlewamy 3 łyżki mleka w temperaturze pokojowej. Mieszamy. Gotowe. Bierzemy formę keksówkę wysmarowaną olejem i wyłożoną bułką tartą. Moja forma ma 28 na 11 cm i przelewamy ciasto na zmianę. Najpierw trochę białego, następnie kakaowego i tak do momentu wyczerpania składników.
I tak przygotowane ciasto marmurkowe wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni. Grzanie góra-dół bez termoobiegu. Na środkową półkę na około 40 minut. Ciasto marmurkowe upieczone, pozostawiamy go do ostygnięcia. Wystudzone ciasto możemy opruszyć cukrem pudrem. Ciasto marmurkowe gotowe. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.